Telling me to dance, taking a chance. Telling me to dance, taking a chance. Telling me to dance, taking a chance.
Pożegnanie lata w Ośrodku Wspierania Rodziny to już tradycja zakorzeniona od trzynastu lat, bo trzynaście lat to organizujemy od dwa tysiące dziesiątego roku przez, przez nas pod honorowym patronatem wójta gminy w Lyskach. I z roku na rok impreza przyciąga coraz większą liczbę osób, gości, nawet sąsiednich gmin. Może dlatego, że mottem naszej pracy, które towarzyszy nam każdego dnia, pracy z podopiecznymi, wszystkimi podopiecznymi, są słowa polskiego poety Juliana Ejsmonda. Gdyby na wielkim świecie zabrakło uśmiechu dziecka, byłoby ciemniej i mroczniej niż podczas nocy bezgwiezdnej i bezksiężycowej. Dlatego właśnie dzisiaj dla nas są ważne dzieci i ich rodziny, wszystkie osoby niepełnosprawne oraz seniorzy z naszej gminy. Piknik promuje wspólne spędzanie czasu wolnego w gronie całych rodzin, najbliższych przyjaciół. Chcemy pokazać, iż odkładając na bok telefon, internet i inne używki, możemy stworzyć wspólnie coś pięknego, aby wspólnie się właśnie tutaj spotkać na terenie placu przy Ośrodku Wspierania Rodziny w Nowej Wsi.
Telling me to dance, taking a chance. Telling me to dance, taking
Pani kierownik Ośrodka Wspierania Rodziny, dziękuję właśnie za ten trud, za ten wysiłek organizacji właśnie tego typu imprez, bo te imprezy są Państwu niezmiernie potrzebne. A szczególnie dzisiaj dziękuję panu posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panu Michałowi Wosiowi, bo pan minister objął tą imprezę właśnie honorowym patronatem. Także panie ministrze dziękuję, dziękuję za wszelkie wsparcie. Tutaj również panu nadleśniczemu, bo wiadomo, że tego typu imprezy są też potrzebne między innymi do wsparcia przez właśnie takie jednostki jak nadleśnictwo i inne państwowe organizacje. Szanowni Państwo, również życzę jak najlepszej zabawy.
Jednym z głównych punktów, jeżeli <laughs> można mówić o głównym punkcie, bo jest ich wiele, jest to oczywiście wyrzut holi kolorów, to już jest też tradycja u nas, oraz pokaz wicemistrza Europy Oskara Mazelanika w skokach rowerowych oraz jego całej grupy z Fundacji Nutria Hunters. Prezentują się lasy państwowe, będzie oczywiście też artystyczny występ naszej grupy tanecznej Flamesów, wiele atrakcji, kącik malowania twarzy, kącik sportowy i dużo ciekawych rzeczy będzie się działo.